No, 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 no. Właśnie sobie przyjechałem do największego parku na świecie. I ma trochę gwiazdek, więc nie wiem. Idziemy się umyć. Okej. I co najpierw? Kupię sobie chyba loda. Dzięki. Dobra. I co? Ja chcę najpierw zjechać z największej zjeżdżalni tego świata. Tak, bo tutaj jest. Na takim, na takim parku. I tak. Yy, to jest chyba naj, najbezpieczniejszy park na świecie. Dobra, tu są cztery zjeżdżalnie. I chyba największa jest ta. To lecimy. Lecimy! Wow! Jocie. O kurde! O! To było fajnie. Podoba mi się to, że tu, tu można... Kurde. Tu można... Nie wiem, popływam. Popływam sobie. Nie wiem. Idę na jakąś inną zjeżdżalnię. Na przykład tą, bo lubię trochę takie małe. To jest taka fajna. Tylko zakręcę. Dobra. Nikt. Dobra, lecimy. Lecimy dur. Bang. I na kółko. I ta jest podobna. Taka fajna. Że chcę się nią przejechać. Nie wiem, kogo to jest park. Wcale nie mój. No co mnie to? O. Co? I chyba... Tak, ta to była, pamiętam. Kurde, nie! Jezus, dobra, lecimy za nim. Lecimy. Specjalnie przyjechałem o dziewiętnastej, żeby było fajnie w nocy. Wiecie?
To jest taka trochę powolna. I lecimy do basenu! Uuu, tak szybko. Dobra. Czas spróbować y, tej, bo też są. To jest jedna taka zjeżdżalnia, ale fajna też. Bęk. Środek, bęk. Dobra. Jeszcze się... Nie wiem. W ogóle sprawdzę, która godzina. Już godzinę tu jestem. Jest dwudziesta trzydzieści, a przyjechałem o dziewiętnastej trzydzieści. To jest taka niefajna. Znaczy fajna, ale dziwna. Taka malutka dla dzieci. Tu też jest taka. Tylko w innym kolorze. I chyba nie, to nie jest jeszcze napędzana wodą. Ale lecimy. Dobra. Jaką chcę przetestować zjeżdżalnię. Bo była jeszcze taka fajna, zamknięta. Tutaj pamiętam, że była jeszcze taka zamknięta. O, tu jest. Dobra, nikt nie idzie, to lecimy. <laughs> To jest taka zamknięta. Specjalnie, żeby... Wow, wow, wow. Lecimy. Jo. Jesteśmy. O, jak przeskoczyłem. Nie no, tu skaczą ludzie. Dobra, nie wiem. Ale też jest zjeżdżalnia. To fajno w sumie. Taka fajna. Ja to z, z nim. Jestem za nim, ale widzę jego cie... A. Dobra. Muszę iść do toalety.
Dobra, jestem. Yy. I co? Bęk, skoczyłem. Tu są tego. Co to kość? Ej, bo ktoś tu coś robi. Dobra, ale nie wa... A, tu się nie da przejść. To idziemy tędy, tędy, na tą zjeżdżalnię. Nie wiem, dlaczego tu nie ma chodnika. Ale nikt nie jedzie, dobra. Mam nadzieję, że nikt mi nie wyskoczy. Jakiś idiota. Błagam. No, no, dobrze, nikt nie wyskoczy. Nie wiem. Ała. Jakie tu są zjeżdżalnie. Jeszcze takie fajne. Dobra. Nie wiem. Ała. Tą chciałabym się przejechać, bo ona jest na początku fajna. Dobra, ryzyko. Idę. Mam nadzieję, że nikt nie wiedzie. No. E, e. Dobra, jadę. Jadę za nimi. Uuu. To też jest fajne zjeżdżanie. I tu spadamy. Bang. Chociaż chyba tą próbowałem. Jak nie? Wiem, której nie, nie próbowałem. Idę. Idę tam, bo nie wiem, gdzie jest wejście. Znaczy, wiecie, o co mi chodzi. Nie, to nie ta. No nie, wszyscy do tej idą. Zana. A dobra, ty coś robisz, to ja jadę. Wow, wow. Bang! I jesteśmy. Już nie ma tu żadnych wszystko. Jestem tu, nie wiem, dwanaście godzin. Yy, więc ja się myję i widzimy się na kolejnym waterparku.
Jeszcze kupię sel wodę. Dziękuję. Dobra, więc to było na tyle. Yy, ja wracam do swojego samochodu. Już tu jadą jacyś. Dobra, ja odjeżdżam. Fajny buty. Ja odjeżdżam. Pa!